Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dzisiejszy odcinek stoi pod znakiem nagród i nominacji. O tym jednak przekonacie się już za krótką chwilę. Zapraszam do wysłuchania. Wiemy już, jakie książki nominowane zostały do nagród Nowej Fantastyki. To zawsze są ciekawe nagrody i warto zwrócić na nie uwagę. Szansa na znalezienie jakiejś perełki jest naprawdę wysoka. To powiedziawszy, nominacje w najważniejszych kategoriach widzicie w tej chwili na ekranie. Zwracam też Waszą uwagę na fakt, że pod linkiem z opisu znajdziecie również nominacje w kategorii komiksów polskich i zagranicznych oraz nagrodę imienia Macieja Parowskiego, dawniej Reflektor, która skupia się na osobach, które mają potencjał w przyszłości na rynku ostro namieszać. Poznaliśmy również listę finalistów tegorocznej nagrody Hugo. W kategorii powieści są to The Adventures of Amina al-Sirafi autorstwa Shannon Chakraborty, The Saint of Bright Doors autorstwa Vairi Chandrasekery, Some Desperate Glory autorstwa Emily Tesh, Starter Villain autorstwa Johna Scalziego, Translation State autorstwa Ann Leckie, Witch King autorstwa Marty Wells. Gratulacje dla nominowanych. Wyniki konkursu poznamy już 11 sierpnia. Nominacje w pozostałych kategoriach możecie sprawdzić pod linkiem zamieszczonym poniżej. Warto też zwrócić uwagę, że w odróżnieniu od Chengdu znamy też pełną listę dzieł, które zostały odrzucone, wraz z wyjaśnieniami, co jest bardzo miłą zmianą. Okruchy. Magazyn Biały Kruk ogłosił dodatkowy nabór do numeru specjalnego. Sprawa jest w sumie bardzo prosta. W zeszłym roku była 85. rocznica urodzin Janusza A. Zajdla. W tym roku obchodzimy 40. rocznicę powstania nagrody jego imienia. Z tej okazji magazyn chce nas zachęcić do, i to cytat, napisania własnych wizji przyszłych społeczeństw, wykorzystując nurt fantastyki socjologicznej niczym Janusz A. Zajdel. Termin naboru upływa 30 czerwca. Więcej bardziej szczegółowych informacji znajdziecie pod linkiem z opisu. Nikogo też chyba nie zaskoczę mówiąc, że z całego serca zachęcam do udziału w podobnych inicjatywach. Szczególnie, że fantastyka socjologiczna to coś, co w czasach tak wielkich przemian jak teraz jest szczególnie ciekawe. W dniach od 26 do 28 kwietnia odbędzie się Namysłowski Festiwal Fantastyki. Po raz pierwszy pod nazwą Namystica. Program wydarzenia nie jest jeszcze znany, ale za to wstęp będzie bezpłatny. Lokalne inicjatywy zasługują na pochwałę i wsparcie, więc jeśli jesteście gdzieś w okolicy, poświęćcie wydarzeniu trochę uwagi. Fragmenty. W serwisie Katedra dostępne są fragmenty dwóch ciekawych powieści, których wznowienia ukazały się niedawno. Pierwszy z nich jest Kane, Bogowie Mordu, autorstwa Karla Edwarda Wagnera, wznowiony przez wydawnictwo Vesper. Drugim Silos Hugha Hueya, wznowione przez Altobook. Linki znajdziecie, jak zawsze, w opisie.
Zapowiedzi. Jak podaje serwis Ostatnia Tawerna, w Arabii Saudyjskiej, w mieście Qiddiya, powstanie park rozrywki dedykowany Dragon Ballowi. Nie będzie to jednak byle jaki park, tylko taki, który rozmiarom będzie mógł odpowiadać miastu. Wykonawca zapowiada, że całość ma zajmować przestrzeń nie mniejszą niż 500 tysięcy metrów kwadratowych i zawierać 7 różnych lokalizacji z anime. Wizualizacje wyglądają naprawdę fantastycznie, a postęp prac można w każdej chwili podejrzeć na stronie internetowej. Link w opisie. Jak zwykle jednak, poczekamy, zobaczymy. Osobiście jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie, ale biorę poprawkę na to, że to jednak Arabia Saudyjska. Nigdy nie wiadomo, czego należy się tak naprawdę spodziewać. Stało się to, czego wszyscy oczekiwaliśmy i co podejrzewaliśmy, że się stanie po wielkim sukcesie filmowej Diuny. Serwis Reaktor donosi, że Denis Villeneuve oficjalnie ogłosił, że trzecia część historii Paula Atrydy powstanie. Pozostaje nam uzbroić się w cierpliwość. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia za tydzień. Paskud.